O ile kość krzyżowa jest na poziomie zero, to około dziesięć centymetrów docelowo wznoszą się pięty od tego poziomu i około dziesięć do piętnastu centymetrów wznosi się klatka piersiowa. Kciuki wyrotowane na zewnątrz, do dołu, małe paluszki do góry. I proszę Państwa, z tej pozycji postaramy się wrócić do okrętu. I wdech talerzyk, wydech, okręt. Wdech talerzyk, wydech okręt. Wdech talerzyk i wydech okręt. Jeżeli to jest bardzo trudne dla kogoś, to może sobie trzymać ręce na dalszej krawędzi hamaka, dalszej twarzy, a bliższej y, kolan, tak? I może sobie ćwiczyć z pomocą rąk. Dla kogo jest to proste, to ćwiczy sobie, proszę Państwa, bez pomocy rąk. I zostawiamy znowu pozycję jak najwyżej. Stopy point, uginamy nogi w kolanach, opuszczamy kolana, siadamy.